Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy niszczyć całe Słone Wieże. Już połowę zniszczyliśmy, bo zapomniałem wstępu nagrać. Jak zawsze. Ale niszczymy dalej. I tu już mamy połowę zniszczoną. Jeszcze tutaj e, stacja nam została, jakieś te budyneczki małe. No i tak naprawdę e, jakieś takie małe części, na przykład to tutaj, ten i to, to, to. Będziemy niszczyć wszystko, co się da tylko. Dobra widzowie, już, jak widzicie, już prawie całej miejscówki nie ma. Zostały nam jakieś takie małe części na przykład. Jeszcze jeden budynek, ale to się za chwilę wyrobi. No i jest git. Ten samochód, ten tir to w ogóle niezniszczalny jest. No i widzowie, lecimy dalej, nie? Z niszczeniem. Pokażę wam efekt końcowy.